Cześć, z tej strony Iwona z kanału Jak Zmienić Swoje Życie i w tym odcinku powiem Ci o jednym tipie, który zmieni Twoje podejście do pieniędzy i sprawi, że zaczniesz odkładać więcej pieniędzy bez zaciskania pasa i bez wysiłku. I na początek zaskakująca statystyka. 70% ludzi, które wygrywają coś na loterii, tracą swoje pieniądze w przeciągu kilku lat. Dlaczego? Bo to nie kwestia tego, ile masz pieniędzy, ale jak tymi pieniędzmi zarządzasz. A dlaczego większość ludzi nie oszczędza albo oszczędza, ale te zgromadzone środki są bardzo małe? I tutaj kłania nam się psychologia. Twój mózg nie jest zaprogramowany, żeby oszczędzać. Dla niego jest najważniejsze to, co jest tu i teraz. Potrzebujemy dopaminy i szybkiej nagrody. Wydawanie pieniędzy daje natychmiastową przyjemność. Oszczędzanie niestety nie. Często pojawia się efekt strusia, czyli nie chcę myśleć o swoich finansach, ponieważ mnie to stresuje. Kolejne zjawisko to jest złudzenie przyszłego ja. Polega na tym, że myślisz sobie, za rok będę więcej zarabiać, to za rok zacznę oszczędzać. A więc ten prosty tip, który zmienia wszystko, to automatyzacja, święty graal oszczędzania. Najczęściej ludzie nie oszczędzają z silnej woli, oszczędzają, bo po prostu nie dają sobie wyboru. Może jeszcze raz powtórzę te słowa dla przypomnienia. Oszczędzają, bo nie dają sobie wyboru. Nawet takie znane nazwiska jak Bezos czy Buffett, wszyscy mają wspólną strategię – automatyzacja zarządzania finansami. Jak to działa? Bardzo prosto. Po pierwsze, ustal kwotę, jaką chcesz oszczędzać. Może to być nawet 1% Twoich dochodów. Dlaczego lepiej na procenty to zrobić? Dlatego, że jeśli dostaniesz podwyżkę, to dalej będzie to 1%, czyli będzie już to większa kwota. Po drugie, ustaw przelew na osobne konto oszczędnościowe zaraz po wypłacie. Pamiętaj o zasadzie najpierw płać sobie. Po trzecie, zapomnij o tym. Jeśli Twoje pieniądze nie są widoczne na głównym koncie, Twój mózg ich nie widzi i ich nie wydajesz impulsywnie. A teraz przykład, jak to może działać w praktyce. Eksperyment amerykańskiego ekonomisty udowodnił, że ludzie, którzy oszczędzali automatycznie, ich oszczędności wzrosły o średnio 81% rocznie. Moja kursantka, która zarabiała 4,5 tysiąca złotych, zaczęła odkładać automatycznie 50 złotych miesięcznie. Po roku miała 600 złotych oszczędności, a nawet tego nie odczuła. Pomijając tutaj oczywiście kwestię inflacji, najważniejsza dla nas jest na początku zasada i wprowadzenie nawyku oszczędzania. I może być tak, że jeśli oszczędzasz ręcznie, to przegrasz. Jeśli oszczędzasz automatycznie, wygrasz. Ręcznie to oznacza samemu przelewanie pieniędzy po wypłacie, automatycznie oznacza, że jest to zlecenie stałe i robi się to z automatu. I to nie jest do końca tak, że jeśli przelewasz pieniądze ręcznie, no to jesteś przegrywem. Nie, absolutnie nie, tylko u niektórych osób po prostu lepiej działa system automatu. Teraz jeszcze przedstawię dodatkowe tipy, jak oszczędzać więcej.
Po pierwsze, reguła 24 godzin. Zanim kupisz coś, daj sobie na to czasu jeden dzień. Jest to zaskakujące, ale 80% zachcianek znika. Drugi sposób to jest metoda płać sobie podatki. Odkładaj 20% każdej dodatkowej gotówki, na przykład premię, na przykład zwrot podatku. I po trzecie, zamień słowa nie stać mnie na słowa jak mogę to zdobyć. Najprościej mówiąc, zmień sposób myślenia. I teraz mam dla Was wyzwanie. Najlepiej zacznij od dziś, nie ma na co czekać, więc ustal sobie przelew automatyczny, niech to będzie nawet kwota 10 zł. Zobaczysz, jak to fajnie będzie działało. Jeśli próbowałeś oszczędzać kiedyś ręcznie i dbać o to, kiedy te przelewy robić, bądź odkładać w koperty, to daj znać, jak Ci to wychodziło. Wpisz w komentarzu. Twój mózg, mój mózg działa na nawykach. Oszczędzanie nie wymaga silnej woli, wymaga systemu. Bogaci nie oszczędzają przypadkiem. Oni mają strategię i Ty też możesz ją mieć. W linkach pod filmem są darmowe materiały, z których możesz skorzystać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.